Hej, hej, hej moi kochani, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Kamal, a to jest szósty odcinek z naszej serii Zagrajmy w Dead Space trzy. Na samym starcie przypomnijmy sobie, jaki mamy cel właściwie. Jak pamiętacie, zaczęliśmy zadanie poboczne. Znajdź Edwardsa. E, te wiadomości od Edwardsa muszę założyć, że są przestarzałe, ale co jeśli nie mam racji? Czy to możliwe, że ludzie przetrwali na tych statkach przez tyle lat? Kimkolwiek są ci goście od Edwardsa, wydają się coś ukrywać. I moi drodzy, jeszcze jedna rzecz. Powiem wam tak, niestety, ale jak wyjdziecie z gry i klikniecie zapisz i wyjdź, to niestety, ale postęp wam się nie zapisuje, taka, takie info dla was, bo zrobiłem tak wczoraj i niestety musiałem teraz nadrabiać około tam chyba piętnastu minut aż rozgrywki, bo nie było checkpointa. Więc dopiero jak gra w prawym górnym rogu wyświetli mi komunikat, że zapisuje postęp, no to dopiero wtedy mogę zakończyć odcinek. No wcześniej to wcześniej niezbyt, bo właśnie stracę cały ten progres, bo musiałem właśnie dosyć dużo przed nagraniem nadrabiać tego, co zrobiliśmy wcześniej. Znowu musiałem przeżywać ten moment, kiedy te nieśmiertelne nekromorfy nas goniły.
Infected soldiers, they brought them up here for safekeeping. You may think you can put a bullet in my dome, but I've got a ready-made army that says you can't.
No i ciekawe właśnie co z tymi nagraniami, tak jak Isaac napisał w tym swoim dzienniku, no trzeba założyć, że one są raczej przestarzałe. I raczej jest to no niemalże niemożliwe, żeby ktoś tu tyle przeżył na tym statku. Teraz poczekajcie, bo... Aha, ja przyszedłem schodami, znaczy inaczej, mogłem iść schodami albo drabiną. Aha, okej, myślałem, że może drabina do jakiegoś sekretnego pomieszczenia mnie zaprowadzi, czy coś takiego, ale widzę, że niekoniecznie. Dobra, oho, coś słyszałem. Tam mamy Ancymona. Dobra, padł na spokojnie. Co ty tak pędzisz? Nie pędź tak, proszę, daj od plecy chyba. Dobra, okej, dawajcie rzeczy, panowie. W ogóle poczekajcie, czy ja mam robocika? Mam robocika. Ale to musimy chyba ten taki charakterystyczny dźwięk usłyszeć, ten taki jakieś, nie wiem, łobob czy coś takiego.
Gotcha! Now it's time for a little fun. Computer, arm explosives. And detonate.
Nie no, kurde, co on zrobił?
Warning. Contamination detected.
Nie no, serio.
Quarantine lockdown activated.
Kurde, ale komu to potrzebne? Czemu się tak bawić z nami? Nie no, ale te nagrania muszą być przestarzałe, no nie wydaje mi się, żeby ktoś tu faktycznie dał radę przeżyć tyle. To jeszcze będąc takim trollolo.
I'm reading. Are you all right, Isaac?
No, not really. I'm not dead.
Well, there must be an override on one of the walls.
Okay. I look for it as soon as I'm not being stabbed in the face.
O kurde, nie, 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 puszczaj, puszczaj, puszczaj. Nie no, co tu się dzieje?
Warning. Contamination detected. Quarantine lockdown activated.
Dobra, trochę spróbujmy z tej nitownicy też postrzelać. Kurde, a co ja muszę zrobić w zasadzie? Ja muszę przejść tamtędy, ale... Aha, muszę zhakować tutaj, dobra, widzę. Bo no kurde, pytanie też, kiedy ja mam to w zasadzie zrobić, jak mi tu ciągle ktoś napada. Nie wiem, może teraz spróbujmy? Gdzie jest to hakowanie? Na razie mamy chwilę spokoju. A, dupa, tam nie mamy żadnego spokoju. Gdzie oni są?
Contamination detected. Quarantine lockdown activated.
Dobra, na razie jest chyba cisza. E, dobra, hakujmy to szybko. Dawaj, Isaac, dawaj, dawaj, bo nie ma czasu, jak mi zaraz jakiś kolejny nekromorf wyskoczy.
Override accepted. Quarantine lifted. Please report this event to your superior officer.
No, ta, na pewno, już biegnę, żeby to zgłosić. Oj, i słyszę ten dźwięk.
Guess you got a knack for killing anything that moves. Fine. But that arsenal of yours ain't gonna help you now. You can't kill electricity.
Oho. Pytanie, co tu teraz mamy zrobić w zasadzie, czekajcie, bo się boję, że zaraz się tu wyłożymy w jakiś głupi sposób. Ehm... O co mu z tym prądem chodzi? Co, że, że kupnie mnie gdzieś? Kogoś chciał... Aha, bo on się tam skulił, myśl... skitrał, myślałem, że jego faktycznie prąd poraził i nie może się ruszyć. Dobra. Nie wiedziałem, czy strzelać do niego, czy nie. Okej, czy jak słyszymy ten taki dźwięk charakterystyczny, to wtedy musimy robocika y, sobie wyekwipować i go tam puścić, żeby zbierał nam materiały. A, z tym prądem to o to mu chodziło.
Buckle. Edwards has rigged some kind of electrical trap. Looks like a homemade job with a short-range transmitter.
Short range, huh? Well, the control box must be nearby. If you can find it.
I can shoot it. Thanks.
Attaboy.
Aha, rozumiem, czyli musimy w to strzelić po prostu. A to może do tego wykorzystamy ten karabin. Oho, co jest? Plecy jeszcze, no żebyśmy nie wpadli przypadkiem na ten prąd. Kurde, czemu się to... Aha, jego poraziło, ale przeżył i tak. Ale trochę obrażeń dostał. Dobra, gdzie jest to źródło? Tutaj. O, to był zły moment na przeładowanie.
Dobra, ale w sumie ciekawy etap, muszę przyznać. Fajnie jest to zaprojektowane. Dobra, jeszcze szafeczki jakieś sympatyczne. Okej. Fajne te prądy. W sensie takim, że no nie, nie fajne, że nas biją, ale e, naprawdę fajnie zaprojektowany etap, ciekawie. Okej, obwód ulepszenia. Przeładowanie i klip, no dobra. No, to chyba możemy zjechać w dół. Jakby się dało zjechać do góry. <laughs> Zjechać może tylko w dół. Wow! O kurde, nie, nie panowie. Tak to się nie bawimy. Kurde, już nie widzę, czy ja strzelam w zwłoki, czy strzelam w gościa, który żyje. Dobra, na szczęście padli wszyscy. O, czy ja się chcę leczyć? A wiecie co, może się wyleczmy w razie czego. O właśnie, ej, bez kitu, dużo mi pasków brakowało do pełnego życia. To sobie prze... Nie, chciałem zregenerować stazę właśnie, a nie jej użyć. O kurde. Co was tu tak dużo przyłazi? Dajcie poeksplorować w spokoju. Ciekawe też w ogóle, czy się dowiemy, kim był ten Edwards właściwie konkretnie. To był jakiś trollolo śmieszek na tym, na tym statku, czy jak? Oho. Wow, wow, wow.
Surprise! Bet you didn't know you could reverse gravity plating and hammer someone into the ceiling. I gotta admit, I didn't either until I tried. Go on. Step into the gravity flow. I dare you.
No to chyba masz mnie za większego debila niż ci się wydaje.
Kind of gravity well.
Yeah, I see it. There was a spike in power usage from environmental control when it triggered.
That must be where he's drawing power.
Environmental isn't far from where you are, Isaac. Here, I'll send you the coordinates.
No dobrze, czyli rozumiem, że musimy iść teraz w tamtą stronę. Dobra, lecimy. Na pewno, stary, będę tam wchodzić. Ale mi F P S-y spadły. Wow, co jest? Halo, mam czterdzieści klatek. Co się dzieje? E. Okej, dziwne. Nie wiem, z czego to wynika. Dobra. W sumie, czy ja chcę coś tutaj robić w tym warsztacie? Możemy ewentualnie te małe apteczki y, się ich pozbyć, dać je do sejfu. Dobra, ale co się z tymi F P S-ami dzieje? Halo. Ta gra ma dziesięć lat. Co to ma być? Ej, no bez kitu, no co jest? No, oho. Słyszę ten dźwięk na robocika, ale niestety nie wrócił z swojego tam poprzedniego zbierania, więc na razie tego nie użyjemy. Kurde, nie ta broń, nie ta broń!
Dobra, raźcie się tam prądem, panowie. I co na mnie skaczesz? Ja wiem, że ty się chcesz przytulić, ale stary, nie aż tak agresywnie. Dobra, teraz możemy w tamto strzelić, bo w sumie nekromorfów już się wszystkich pozbyliśmy. Dobra, i teraz tak. A, tu mamy łuk obrotowy. Wiecie co, w takim razie ja się wrócę do warsztatu. Ja się wrócę do warsztatu i spróbujemy ten łuk wolframowy sobie skonstruować, żeby tam przejść. Czekajcie, gdzie był warsztat? Trochę wcześniej. Dobra, i sobie ten łuk wolframowy stworzymy. Tylko pytanie, czy ja mam na to materiały? Eee, stwórz przedmiot. Tak, na szczęście mam obrotowy łuk wolframowy. Ale widzę, że nie jest specjalnie dużo materiałów na to potrzebne. sto złomu i dwadzieścia wolframu. Na szczęście mam. Dobra. I spróbujemy się tam przedostać, zobaczymy, co ciekawego tam znajdziemy. Mam nadzieję, że to było tego warte, to zużycie tych dwudziestu wolframu. A tu jeszcze szafki nie otworzyłem. Okej. Zbierajmy tych materiałów jak najwięcej, to się naprawdę przyda. Okej. No, obracaj. Yy, halo, halo. Czemu to nie działa? Dobra, działa. Bo to muszę spamować F-kę po prostu, zamiast trzymać. Okej, co my tu mamy? O, i odzyskałem, patrzcie, wolfram. Super. Dobra, obwód ulepszenia. Przeładowanie i szybkostrzelność, okej. To w sumie dobrze idzie ze sobą w parze. Co ty mi tu, stary? Blokujesz drogę. Moduł rewolweru K F, a to chyba mamy jedno już. To jest chyba to, że broń się może obracać. Tylko że ja i tak mam teraz alternatywny strzał yy, wyekwipowany, więc... Więc ten... Znaczy w sensie tą nitownicę mam wyekwipowaną, także i tak z tego obracania nie skorzystam. Dobra, teraz czekajcie. A, dobra, tutaj, okej. Wow, no, kto by się spodziewał, kto by się spodziewał. Nieładnie tak na plecy wchodzić. Kurde, zawsze jak widzę wenty, to już mam obawy, że coś wyskoczy. Dobra, jesteśmy gdzieś dalej. W jakimś większym pomieszczeniu. Dawaj mi tą apteczkę. Wiecie co? To wygląda tak, jakby tu jakieś naprawdę siwe dymy się miały za chwilę dziać. Mm. Moment, bo ja muszę się wrócić, ale to za chwilkę. Na razie bym chciał... Oho! To lepiej wysadzić chyba.
Chociaż wiecie co, skoro tu była bomba, to wydaje mi się, że ten Edwards chyba chciał te bomby zdetonować, żeby później wpuścić tu nekromorfy. Tak to wyglądało. Dobra, tam w sumie już nic nie znajdziemy. Także co, bierzemy jeszcze stazę. Oho, patrzcie, kolejna bomba, kurde. Nie, lepiej to porozwalać.
Look, you know I'm not screwing around. And I can't just let you waltz into environmental. I don't want to die. I'm sorry. Computer, arm explosives. And detonate. Be seeing you.
Warning. Contamination detected. Quarantine lockdown activated.
Aha, czyli on po prostu walczył o przetrwanie w ten sposób, okej. Ej, ale kurde, w sumie, skoro on się tam zamknął, to może jemu się udało przetrwać, to by było ciekawe. Go tak na przykład zwerbować do naszej ekipy, to by było śmieszne. Proszę na mnie nie żygać. To jest kulturalny let's play. Oho, i znowu mi zminimalizowało grę, no ja nie wytrzymam z tym zaraz. Czemu mi ciągle tą grę minimalizuje? Na każdym odcinku normalnie. Dobra. Czy ja słyszę? O nie, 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 tylko, tylko nie wy, tylko nie wy.
Warning. Contamination detected. Quarantine lockdown activated.
Ja pierdzielę, czy ja mogę coś tu zrobić, czy po prostu na razie muszę przetrwać? Tam zaś kolejny, no panowie, nie no, za dużo was trochę. Zaraz moje pokłady amunicji potężne się skończą. W ogóle jest napisane time to face the music, to jest taka... To jest taki idiom z angielskiego, który po polsku znaczy wypić piwo, które się naważyło samemu. Dobra. Mm. O, artefakt. A tu coś trzeba zrobić. Dobra, zaraz to ogarniemy. Log oficerski komandor Valery Dietz. Przez systemy burzowe na planecie wszyscy zaliczyli, zaliczyli nockę. Każdy musiał być zwarty i gotowy w chwili do rozpoczęcia lotów do i z wykopalisk. Napię... Gotowy w chwili, sorry. Napięcie urosło z chwilą przeniesienia pierwszego fragmentu artefaktu na pokład. Wiele osób z załogi zostało wysłanych do przychodni, uskarżając się na ból głowy i zaburzenia koncentracji. Pomimo i tak beznadziejnej sytuacji podejrzewam, że załoga dyskutowała o szczegółach ładunku z innym personelem. Plotki jedynie pogorszyły sytuację, a ja nie zamierzam tolerować takiego zachowania na moim statku. Okej. Dobra, czekajcie, bo teraz ewidentnie coś tutaj musimy zrobić. Okej. Aha, czyli pewnie musimy puścić teraz...
Warning. Contamination detected.
Quarantine lockdown activated. Please report this event to your superior officer.
Dobra. No pytanie, czy ten koleś faktycznie tam przeżył, bo skoro on się zamknął takimi dobrymi zabezpieczeniami, no to może faktycznie mu się udało. No nie wiem, no może się jeszcze o tym przekonamy. Mówię, byłoby śmiesznie go znaleźć. Oho. Czy to nas nie wciągnie? Kurde, mogę wyjąć te takie klocki śmieszne, ale...
I never wanted to hurt anybody, you know? I just wanted to live. That's all I wanted. To live. I wanted to live.
Yep, that did the trick. Gravity is reading normal again.
What do you think is worse, Buckell? Dying along with everyone else or being the only one who survives?
It's not the dying that scares me. It's not making a difference before I do. You, uh, you should be able to make it to the top of the conning tower now, I think. If Edwards is around, that's where you'll find him. And his stash.
Right.
Pytanie, czy on faktycznie przeżył? I want to live. Chcę żyć. Kurde. Dobra, zobaczmy ten jeszcze log. Skafi S C trzy jeden zero dwa cztery C M S Teranowa. Mam, e, mam koszmary od Jec. Czuję się martwy w środku, ale wciąż oddycham i tylko to się liczy, racja. Generator łukowy dla przetaktowanych pasów grawitacyjnych. Pułapka ustawiona. Ileż mam czekać? Chodź i weź mnie. Czyli, kurde, on tak po prostu no desperacko walczył o życie i tyle. Podczas gdy już wszyscy tak naprawdę z góry na dół po prostu zginęli. Ale ciekawe, czy on przeżył? Kurde, no to tak jakby wygląda, że tak, ale no nie wiem, no wydaje mi się to jakieś takie abstrakcyjne, szczerze mówiąc. Że chłop tu był w stanie przeżyć tak dużo czasu. Gdyby miał jakieś tam, wiecie, zapasy ze sobą, no to może jeszcze, ale... Ale kurde, no wszystkie systemy statku teoretycznie działają, tak? To pole grawitacyjne, miny, prąd. On zostawił naprawdę bardzo dużo tych pułapek, więc no kurde, prawdopodobne, że on faktycznie mógł, kurczę, przeżyć to. Aż powiem wam, że mega mnie to zaintrygowało, serio. O kurde. Ale na pewno nie intryguje mnie twoja obecność, stary. Spoduwa. Ciebie tu nie potrzebujemy, ciebie też. Ale ta nitownica naparza zarąbiście, naprawdę. E, tak jak właśnie w Dead Space dwa nitownica była dosyć słabą bronią, to tutaj to kurczę serio, naprawdę nieźle to sieka. Oho. Kurde, stary. Odcinam ci nogi, a ty nie reagujesz. Dobra, poszło.
A, dalej nie mam robocika, kurde, cały czas tu ten dźwięk słyszę charakterystyczny. Dobra, możemy zajrzeć do warsztatu, może w sumie robocik nasz wrócił z tamtej ekspedycji swojej. Yy, I tak, zbieracze powróciły, okej. Dobra. Teraz tak, czy ja mogę coś właściwie sobie tu... Odłożymy te apteczki. Ja niby na brak miejsca w ekwipunku nie cierpię, ale tak wiecie co, z drugiej strony... Nie chcę też zbyt wielu rzeczy zabierać ze sobą, bo nagle się okaże, że, że jednak to miejsce mi się szybko skończy. Dobra, i pokazuje mi, żebym na górę wysłał tego robocika. Zrobimy to przy okazji, jak już tu jestem. Tutaj chcesz, dobra. W takim razie wbijaj, a my spadamy. Ten robocik chyba przy takich konsolach po prostu coś tam grzebie zawsze. Bo poprzednio chyba też go przy takim sprzęcie zostawiliśmy, chyba że źle pamiętam. No ale tak czy siak fajnie, że jest coś takiego, bo ten robocik trochę tych materiałów zbiera. To się naprawdę przydaje. Dobra, aha, to nie w tą stronę. Kurde, wiecie co, boję się na to wejść. Ale chyba... Nie no, chyba już mi nic nie grozi. Okej, mamy do wyboru drugie i trzecie piętro, to może na drugie najpierw. Teoretycznie mamy dotrzeć na szczyt wieży obserwacyjnej, ale... Ciekawi mnie, czy coś na... O, właśnie, zobaczcie. Ile tu jest rzeczy. Dobra, magazynek jeszcze. No, amunicji by się trochę przydało, bo w sumie trochę jej zużyliśmy. Klucz dostępu Edwardsa. Okej, to pewnie nam jest potrzebne na to najwyższe piętro właśnie. Także dobrze, że tu najpierw przyjechałem. I kolejny jeszcze dziennik. Brakuje mi dzienników audio trochę w tej grze. Skafi S C trzy zero dziewięć zero cztery, C M S Taranowa, log osobisty porucznik Edwards. Młodszy porucznik Chuck Sekowski. Nienawidził country, wkurwiał mnie, był o wiele lepszym człowiekiem ode mnie. Komandor Valery Dietz, strasznie poważna, śliczny uśmiech, czemu nie poszliśmy nigdy na randkę? Przepraszam, że cię zarżnąłem. Komandor porucznik Sam Kettle, pracowity skurwiel, najlepszy z nas, szkoda, że nie byliśmy przyjaciółmi. O kurde, to tak widzę, że takie osobiste przemyślenia na temat reszty załogi, okej. Sorry, że cię zarżnąłem, już myślałem, że to będzie inne słowo, tak szczerze mówiąc. Możecie się domyślać chyba jakie. Bardziej w kontekście seksualnym, ale to chodziło o zabicie jej. Oho! To lepiej zdetonować. Żeby nie było później przypału. Dobra. To teraz tak. Um, mm,
Congratulations. You found me. Kinda stupid, ain't it? I just wanted to live, and now that I'm the only one left, I couldn't give a shit. With all this time alone, I realize it's just like Sam said. I'm a lazy prick who never took one for the team.
Well, team, if you can hear me now, this one's for you.
No kurde, szkoda gościa. No z jednej strony faktycznie, no może nie był najlepszym członkiem załogi, no ale z drugiej... Kurde, nie wiem. Przykra historia. No dobra, ale tymczasem możemy udać się jeszcze windą do góry. Gdzie tu jest przełącznik tutaj? Ale fajny wątek, naprawdę. Powiem wam, że te misje poboczne w Dead Space trójce bardzo mi się podobają i czegoś takiego trochę brakowało w częściach poprzednich. Także naprawdę fajnie, że w trójce twórcy coś takiego dodali. Okej, przechowaj? Aha, wow! Ile rzeczy. Wsparcie medyczne, co to jest? Czym jest to wsparcie medyczne? To jest to robocik, który szuka lekarstw, czy jak?
Took me a while, but I realize now why we couldn't be allowed to live. So if you found this and you're still alive, I guess I can finally do my part. Computer, blow all remaining charges. It's time for you to join us.
Wow. Nie zauważyłem ładunku tutaj w ogóle. Ale czym jest to całe wsparcie medyczne, to mnie zastanawia. Ja mogę sobie to zobaczyć? Użyte apteczki leczą także partnera. Aha, czyli to jest po prostu do kooperacji. Okej. Także akurat mi się to nie przyda. Ale jak ktoś gra w koopie, no to warto tą e, misję zrealizować jak najbardziej. Dobra. E, tutaj w sumie wszystko już zrobiliśmy. O kurde. Ja jak ja tych żygających nie lubię. Wow, wow, ty, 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 stary, stary. Moment, moment, bo ja tu nic nie widzę. Teraz jeszcze się wyłożę i tyle będzie. Padł czy nie? Nie. Dobra. A, aha, ta staza w ogóle działa jeszcze na przedmioty. No dobra, ale no chyba tutaj to wszystko. Jest w ogóle też ciekawe, że tu cały czas muzyka leci. Dobra, no także co, spadamy na pierwsze piętro. No i możemy się zwijać już e, z tego, e, z tej stacji środkowej. No i możemy... Czy ja dobrze zwróciłem uwagę, że ani razu nie zapisał mi, nie zapisała mi się gra? W sensie, że ani razu nie miałem punktu kontrolnego? Czy mi się wydaje? Bo to tak trochę słabo wygląda. Jakby mi grę nagle skraszowało, czy coś takiego. Bo takie rzeczy się oczywiście zdarzają. No to kaplica trochę. O, shit.
E, windą do góry? Tak, dokładnie, okej. Tak się zastanawiam, czy ja tą muzykę skądś znam, bo w sumie brzmi to tak jakby znajomo. Mam nadzieję, że nie dostanę jakichś praw autorskich czy coś. O shit. To był... Nie, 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 nie. Ja pitole. Ledwo przeżyłem, ledwo. A zwróćcie, moi drodzy, uwagę też, że ani razu jeszcze nie zginąłem w tej grze i nie ukrywam, że chciałbym taki balans utrzymać. Pewnie mi się to nie uda do końca serii, ale... No chciałbym mieć jak naj... Co jest? Chciałbym mieć jednak jak najmniej tych śmierci. Proszę nie wymiotować mi tutaj na nagraniu. Noż kurde. No i nie słyszałeś, co mówiłem? Nie, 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 puszczaj. Żart... Dobra, ej, stary, spokojnie, ja żartowałem. Nie, nie musisz być tak agresywny od razu. Dobra, chciałem powiedzieć boom headshot, ale chyba... Ale to <laughs> właściwie to nie był headshot. Dobra, to był taki torn headshot normalnie, czyli że urwanie głowy. Dobra, um... czyli teraz tamtędy, okej. Kurde, słyszę kolejne nekromorfy, ja pierdzielę, wiecie co, ja chyba wolę już uciec stąd. O, pominąłem jeszcze materiały, dobra, dobra, dawaj Isaac, spadamy, bo tu nie ma co. Ja się tylko będę męczyć tak naprawdę. Niepotrzebnie. Ja pierdzielę, co tam się dzieje, te dźwięki. Dobra, zadanie ukończone, okej. Dobra, spadajmy stąd.
Well, was it worth a look?
Yeah, Tucker had a nice pile of salvage.
Good.
I'm headed to the aft section now to check out that shuttle. Hopefully it's not a piece of shit.
Dobra. I nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale gra mi przed chwilą zapisała tylko i wyłącznie ekwipunek, a nie postęp. Kurde. Ej, powiem wam, że lipa trochę jest z tym, szczerze mówiąc. Że te checkpointy są aż tak rzadko. Bo mimo wszystko w Dead Space jeden i dwa te punkty zapisu, one były... O kurde, czekajcie, gdzie ja muszę ruszać? Na rufową? Czekajcie, zapomniałem już. Eee... Tak, sekcja rufowa, okej. Dobra, także ruszajmy. Bo z tego co pamiętam, no to mimo wszystko w Dead Space jeden i dwa te punkty zapisu były tak mniej więcej co siedem minut, osiem, coś takiego. No a tutaj to jednak bardzo mało jest tych checkpointów. To jest troszeczkę problem, bo... No wiecie, z jednej strony... Kurde nie, właściwie to nie ma żadnej zalety, że tu jest mało checkpointów. Tak naprawdę komuś się gra skraszuje czy coś takiego. Ja bym musiał teraz pół godziny nadrabiać to, co zrobiliśmy teraz właśnie przez cały materiał.
Dobra, no miejmy nadzieję, że teraz mi jakiś e, komunikat o checkpoincie wyskoczy.
Engineering and repair.
Tak jest, zapisuję postęp, okej. Dobrze, moi drodzy, to w takim razie zwiedzaniem stacji rufowej zajmiemy się już w odcinku następnym. Mam nadzieję, że się wam podobało. Naprawdę ciekawa misja poboczna, muszę przyznać. Jeśli się wam podobało, zostawcie koniecznie lajka, suba, komentarz. No i zobaczymy się jutro w kolejnym odcinku z Dead Space trzy. Na razie!